Witam, witam, z tej strony Stasiek Staśkowski, dzisiaj jest drugi quiz pięćdziesiąt najludniejszych państw świata w dwa tysiące setnym roku, ale za łapkę w górę, subskrypcję, byśmy po dwieście subów. No, lecimy. Ok, zaczynając od Ameryki, bierz na pewno Kanada. Ym, U S A jest wysoko, Meksyk na pewno. W Ameryce Środkowej nic nie będzie, Kolumbia myślę, że będzie. Nie ma? Kolumbia. Dziwne. Brazylia oczywiście. I myślę, że Argentyna. Okej. Okay. Czy będzie coś teraz w Europie? Czy będzie taka chała na przykład Hiszpania? Nie ma. Też te kraje się depopulują, wiadomo. Że teraz yy, że jest raczej trend spadkowy w Europie. Niemcy. Są Niemcy, Włochy. Włochy nie ma. Polski na pewno nie będzie. A czy będzie taka Wielka Brytania? Wielka Brytania. Jest. Yy, czy coś jeszcze będzie? Atakowała Turcja? Nie ma Turcji? Dziwne, Rosja będzie. Ha, co jeszcze? No w Europie już chyba wszystko. Może teraz przejdźmy do Azji, zanim do Afryki. Indonezja. Indonezja. Filipiny. Yy, Wietnam. Tajlandia. Nie ma? Tajlandia. Okej, Birma. Bangladesz. Na pewno będzie. Indie. Chiny. Korea Południowa. Nie ma? Korea Południowa. Nie ma, dziwne. Japonia. Jest Japonia. Ym, Pakistan. Jest Pakistan. Afganistan. Jest Uzbekistan.
Nie, Uzbekistanu już tu nie ma. A Iran taki? Jest Iran. Yy, Irak. Jest i może jeszcze Arabia Saudyjska z tych. Bardzo dużo jeszcze brakuje. To chyba w Afryce teraz będą. Egipt. Mm, Algieria. Maroko. Maroko akurat nie ma. Sudan. Jest Sudan. Etiopia bardzo dużo. Jakowa Somalia? Jest Somalia. Yy, Kenia. Tanzania. Jest jeszcze Mozambik. Madagaskar. Yy, R P A na pewno. R P A jaką ma małą populację w stosunku do tych innych krajów. Namibia ma małą populację, więc raczej nie. Angola myślę, że może być. A może jest Namibia? Nie, nie ma, tak jak myślałem. Demokratyczna Republika Konga na pewno, bardzo duża populacja. Uganda. Tak, Uganda. Zambia może być, ale tam Zimbabwe. Nie, tamte kraje chyba mają ogólnie małą populację. Botswana i tak dalej. Hmm, Kongo po prostu? Nie, Nigeria będzie na pewno. Yy, też państwo Nigru też, Nigeria. Hmm. Ghana myślę, że będzie. Kamerun. Jest Kamerun. Wybrzeże Kości Słoniowej. Jest jeszcze. Yy. A taki Senegal? Nie, no raczej na takiej małej... Jest Senegal. Małą powierzchnię ma. Mm, hmm. A takie Benin? Albo Togo? Togo nie ma, ale Benin jest. A takie państwa jak Czad na przykład? Jest Czad. Yy. Mauretania to myślę, że już... Nie, bo tam jest bardzo małe zagęszczenie. Mali jeszcze jest. Yy, a Republika? Republika Środkowoafrykańska? Nie, nie ma chyba. Dobra, już sprawdźmy, bo już chyba nie zgadnę. Burkina Faso, dobra, przejdźmy sobie na dół.
Benin bardzo yy, mało osób wiedziało. Burundi, no tak. Malawi. Turcja, ale chyba Turcję wpisywałem, czy nie? Ale i tak sto procent się nie udało. Dzisiaj nie udało się robić sto procent, ale dziękuję za oglądanie, czapkę w górę, subskrypcję, pa pa!